Księże biskupie, panie starosto, panie wojewodo, panie pośle, szanowni państwo, panie marszałku. Prezydent Rzeczpospolitej Polskiej objął swoim honorowym patronatem całe obchody stupięćdziesięciolecia Powstania Styczniowego. Zaczęły się w styczniu, jak sama nazwa wskazuje, trwały po dobrze ponad rok. W różnych zakątkach kraju przez ten rok obchodzimy, przypominamy, wspominamy, stawiamy obeliski, odgrzebujemy pamięć naszych przodków. Idąc tutaj z kościoła do tego kamienia razem z posłem Halickim, uświadomiliśmy sobie, że nasze losy naszych pradziadków były niemalże tożsame. Mój był lekarzem, jego był lekarzem. Mój pojechał na Syberię po powstaniu, jego pojechał na Syberię po powstaniu. Różnica polegała na tym, że mojemu pozwolono po kilku latach wrócić. Dziadkowi posła, pradziadkowi posła nie pozwolono. Jak rozejrzymy się wokół siebie, w każdej naszej rodzinie znajdziemy kawałek pamięci po tamtym powstaniu. Znajdziemy kawałek pamięci po tych, którzy razem sto pięćdziesiąt lat temu razem zebrali się i stawili opór carskiemu, carskiemu, carskiej przemocy. To nie byli tylko Polacy, to byli także Ukraińcy, Białorusini, Litwini, Łotysze, byli także Rosjanie. Wszyscy chcieli walczyć z caratem. Udało się tak długo stawiać opór, ponieważ byli razem. To był czas heroiczny, czas walki, czas także śmierci, czas poświęcenia dla ojczyzny, za wolność. Teraz, dzisiaj, w roku dwa tysiące trzynastym, sto pięćdziesiąt lat po tamtym rozpoczęciu tamtego powstania, żyjemy dzięki Bogu w czasach pokoju od prawie dwudziestu pięciu lat. W przyszłym roku będziemy obchodzić dwudziestą pierwszą rocznicę tych prawie wolnych wyborów i tego, co z tego wynikło. To były trudne czasy dla wielu z nas. Okres transformacji, wyrzeczeń, ale żyjemy teraz. Żyjemy teraz w wolnej Polsce. Dzięki temu możemy być tutaj, możemy obchodzić tę wspaniałą uroczystość. Dzięki temu możemy się różnić. Możemy być członkami różnych partii politycznych, różnych kościołów, mieć różne poglądy na różne rzeczy. Tego w czasach komunizmu nie było nam dane. Trzeba było myśleć jednakowo. Jak wspaniałą jest ta uroczystość, kiedy władza państwowa razem z Kościołem czczą naszych bohaterów. Chciałem bardzo, bardzo, bardzo serdecznie podziękować panu staroście za ten pomysł, za podjęcie inicjatywy prezydenta, księdzu biskupowi za koncelebrowanie naszej dzisiejszej mszy świętej i za Za to wszystko, co tutaj można razem zrobić. Mamy czas, żeby razem budować. Dziękuję Państwu bardzo.